Zapraszam teraz trzeciego z prelegentów, księdza profesora Jacka Kempę. Ksiądz profesor jest księdzem archidiecezji katowickiej, dogmatykiem, dziekanem Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Śląskiego. Interesuje się zarówno teologią średniowieczną, czego przykładem jest jego książka habilitacyjna o antropologicznych założeniach soteriologii Anselma z Canterbury, oraz teologią współczesną, zwłaszcza eklezjologią. Z uwagą śledził i pisał na temat drogi synodalnej Kościoła katolickiego w Niemczech. Tego tematu dotyczy również jego dzisiejsze przedłożenie zatytułowane Droga synodalna, Synodaler Weg jako odpowiedź Kościoła katolickiego w Niemczech na znaki czasu.
Proszę o włączenie prezentacji. Prezentacja jest króciuteńka, ja sobie obsłużę, także chodzi tylko o to, żebyśmy mogli śledzić sobie mniej więcej, w którym miejscu jesteśmy. Czas start. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie. Zająłem się znakami czasu jakiś czas temu, bo tak mi przyświeca myśl istotna, według mnie, byśmy nie wspierali budowania płotów i murów i drutów kolczastych na Odrze, tylko żebyśmy wzmacniali to, co nas łączy w jednym kościele między naszym doświadczeniem katolicyzmu w Polsce i w Niemczech, ponieważ też w moim wykształceniu jakoś wiele mnie z tym środowiskiem teologicznym łączy, więc też postanowiłem się przyjrzeć dokładniej temu, co się dzieje na drodze synodalnej. Odsyłam do moich dwóch publikacji, może nawet jednej, tylko w Więzi z roku 23, czwartym numerze zimowym. Tam jest prezentacja drogi synodalnej. Pozwólcie, że tutaj tylko wspomnę jedną sprawę. Jeśli tam coś widać na ekranie. Zawsze należy pamiętać o kontekście zwołania niemieckiej drogi synodalnej. Czynić to trzeba zwłaszcza w powiązaniu z tym, że nieco później papież Franciszek uruchomił proces synodalny.
Zatem przypominam, niemiecka droga synodalna została zainicjowana w związku z odkryciem wielu przypadków przemocy seksualnej w Kościele katolickim, ich wielkiej skali i braku odpowiedniej reakcji ze strony władz kościelnych. Fachowcy wiedzą, że, i staram się też o tym opisać, że szczególnie głośno się zrobiło po publikacji ekspertyzy czy studium MHG, taki skrót, bo to od Mannheim, Heidelberg, Gießen, ośrodków naukowych, z których naukowcy dokonali na zamówienie episkopatu Niemiec badań nad rozległością tego problemu, badania o charakterze socjologicznym, psychologicznym, karnoprawnym. Jest to dostępne w internecie w różnych językach, także można sobie poczytać ponad 300 stron solidnej ekspertyzy. I to była baza także dla drogi synodalnej. Ona została zwołana z takiego poczucia bezradności ze strony episkopatu, stąd ten komitet, Zentralkomitee der Deutschen Katholiken włączył się we współpracę i tak rozpoczęto eksperyment pod tytułem Niemiecka droga synodalna przed procesem synodalnym. Fakt ten rzutuje na przebieg obrad, ujęcie całości, także się wiąże z odniesieniem do tematu znaków czasu. Czym są znaki czasu według drogi synodalnej? Bo mamy taki dokument wstępny w ramach tych obrad wytworzony, który się nazywa Orientierungstext, czyli tekst orientujący. Wszystko jest oczywiście w internecie dostępne w różnych językach, nie ma po polsku tej publikacji. Droga synodalna zajmuje się intensywnie znakami czasu, natomiast nie podaje definicji. Można też to rozumieć, bo te dokumenty mimo wszystko były tworzone w pewnym pośpiechu i były związane z osiągnięciem pewnych bardziej konkretnych celów. Natomiast znajdujemy tam w tym dokumencie sporo inspiracji do tego, by mówić o drogach, o znakach czasu w sposób nieco bardziej skonkretyzowany. Najbardziej zbliżone do definicji wydaje mi się następujące określenie. Zadaniem Kościoła jest składanie świadectwa prawdzie Bożej. Kościół potrafi je wypełniać tylko wtedy, gdy obok Pisma i tradycji uważnie bada i interpretuje także znaki czasu pod kątem śladów zbawczo-wyzwalającej Bożej obecności. Bo to znaki czasu umożliwiają ważny przystęp do odkrywania Boga w historii i współczesności ludzi.
W takim zapisie pojawia się pewna charakterystyczna właściwość, która mówi: znaki czasu nie tworzą jedynie kontekstu dla interpretacji tekstu biblijnego czy tekstów tradycji, w nich samych przemawia do nas Bóg. Czyli nie tylko w kontekście pewnych zewnętrznych zjawisk odczytujemy na nowo Słowo Boże, ale w nich samych przemawia do nas Bóg. W przedstawionym fragmencie ta przemowa jest nazwana bardzo specyficznie. To są ślady zbawczej, wyzwalającej obecności Boga. Dlaczego nie innej, a akurat zbawczej i to w dodatku wyzwalającej obecności Boga, to podprowadza nas pod myśl, że chodzi o to, że jednak bardzo mocno droga synodalna podkreśla pewne centrum orędzia biblijnego o zbawieniu i o zinterpretowaniu go w kluczu daru wyzwolenia. A więc chodzi o to, że znaki czasu nie powinny być poszukiwane obok Pisma Świętego i tradycji, tylko przy ich pomocy, w ich świetle. I to wszystko podprowadza nas pod kolejny... Aha, nie, przepraszam, coś mi tu nie złapało, to miało się wyświetlić. Podprowadza nas pod kolejny wątek, znaki czasu w sieci źródeł wiary i teologii. Droga synodalna nawiązuje do teorii źródeł teologii, powołując się wprost na formułę Melchiora Cano, Loci Theologici, jasno deklaruje, do najważniejszych miejsc teologicznych teologii należą Pismo Święte i tradycja, znaki czasu i zmysł wiary ludu Bożego, urząd nauczycielski i teologia, czyli wymienia 6 elementów. Taki jest ten wykaz podany w drodze synodalnej, jednak wyraźnie jest ta wyliczanka, 6 elementów. Pismo Święte, tradycja, znaki czasu, zmysł wiary, urząd nauczycielski i teologia. I wyjaśnia dalej, żadne z tych miejsc nie może zastąpić innego, wszystkie potrzebują wzajemnie odróżniania i powiązania. W takim rozwiązaniu, szanowni państwo, zwłaszcza w jego tak technicznej prezentacji, widać od razu modyfikację intencji topiki teologicznej autorstwa Melchiora Cano. Nie ma tu bowiem wyraźnej hierarchizacji źródeł, za to jest sieć powiązań. Wszystko od siebie zależy i nie wolno porzucić żadnego z tych elementów. To jest bardzo mocno akcentowane, bo każdy z tych elementów wnosi coś niezastąpionego. De facto ta hierarchizacja wraca w dalszym wykładzie, wraca po części, w swojej najważniejszej części. Pismo Święte i tradycja wracają na pierwsze miejsce.
Jednak za sprawą rzeczonego usieciowienia, powiązania wzajemnego wszystkich sześciu elementów, ta hierarchizacja jest jakoś, nazwijmy to, zrelatywizowana. Jeśli ujmować rzecz w dużym skrócie, to można powiedzieć, że zaprezentowano tu jednak klasyczną, ale dla współczesnych teologii klasyczną logikę wyjaśnień dotyczących powiązań między pismą a tradycją lub między zmysłem wiary, urzędem nauczycielskim a teologią. Jeśli jednak dokładniej zwrócimy uwagę na umiejscowienie znaków czasu w tej refleksji, to zobaczymy charakterystyczne przesunięcie akcentów, mówiąc krótko, w stronę ich podkreślenia ich ważności. Krótko o tym jeszcze, na czym polega to podkreślenie ich ważności. Otóż tekst orientujący posługuje się bardzo osobliwą kategorią nie tylko miejsca teologii, ale mówi miejsca i czasy teologii. Odwołuje się do klasycznego pojęcia miejsca, loci teologici, i uzupełnia je o czasy teologii. No tak w pierwszej lekturze myślałem, to jest taki zabieg, skoro mówimy o miejscach, to możemy też powiedzieć o czasach, bo to dobrze wygląda, prawda? Czas i przestrzeń, miejsca i czas. Zostaje zatem wzmocniona uważność na znaki czasu, dlatego że już w samej ich nazwie jest czas, w rozumieniu teraźniejszość. W myśl tej koncepcji zatem znaki czasu, obok tego, że są jednym z tych klasycznych miejsc, locji, to są jeszcze czasami teologii, każdorazowym dzisiaj. To jest jakoś tam wplecione w dyskurs, trzeba by to sobie prześledzić, jak dzięki tej kategorii czasy teologii wzmacnia się rola pojęcia znaki czasu. W dalszym ciągu dokumentu staje się jeszcze bardziej jasne, że akcent zostaje położony na dzisiaj. Czytamy, celem interpretacji pisma jest usłyszenie dzisiaj głosu Boga i sprawienie, by przeniknęło ono do serca. Dlatego zrozumiałe jest, że wyjaśnianie roli znaków czasu w sieci innych miejsc teologicznych podkreśla ich znaczenie. Nie tylko jako kontekstu, właśnie to, nie tylko jako kontekstu, ale jako miejsca, w którym przemawia do nas Bóg. Wyraźnym tego świadectwie jest taka deklaracja, jeszcze jeden cytat, mówiąca o powiązaniu tych wszystkich elementów. Zmysł wiary ze swej strony aktualizuje tradycję w każdorazowej współczesności. Czyni to w ten sposób, że swoją miarę bierze z Pisma Świętego i wyjaśnia znaki czasu. Więc zmysł wiary jako ta aktywna instancja czyta Pismo i tradycję i aktualizuje je w świetle znaków czasu. Efektem tego jest rozwój tradycji. Co dalej? Myślę, że jeszcze istotną rzeczą, którą trzeba tu przywołać, jest to, że rozumie się na drodze synodalnej to, że znaki czasu to jest wezwanie, zawierają w sobie element wezwania, Bożego wezwania do działania. Znaki czasu oznaczają momenty, w których objawia się coś znaczącego, co zmusza do podjęcia decyzji. Tym samym są interpretowane za sprawą identyfikacji znaków czasu. Słowo Boga musi być traktowane tak samo jak przemowa Jezusa o Królestwie Bożym. Nie tylko w funkcji informacyjnej, ale w funkcji apelacyjnej, impresywnej. Należy przejść do działania. I na bazie, miałem to przełączać, przepraszam najmocniej, to wszystko bierze się stąd, że prezentacja jest za mną, nie przede mną. To już jest cały plan mojego wystąpienia. Zatem teraz przechodzę do istotnej kwestii jeszcze jednej. Otóż droga synodalna robi pewien użytek z tej teorii. Mówi o pewnych zidentyfikowanych znakach czasu i do nich przede wszystkim, znaczy najważniejszym znakiem czasu jest krzyk ofiar przemocy seksualnej. To był ten powód zwołania drogi synodalnej. I teraz widać, dlaczego cała ta teoria znaków czasu włączona w tekście orientującym, bo cały czas chodzi o to, że w punkcie wyjścia ten problem jest stawiany. To ten moment negatywny, znak czasu, wzywa do odpowiedniego działania. Można tu dostrzec, jak ten centralny problem dyskutowany na drodze synodalnej zostaje wyniesiony na płaszczyznę teologiczną przez tę kategorię znak czasu. Bo dramatyczny ciąg zdarzeń w Kościele, identyfikowany na płaszczyźnie psychologicznej, socjologicznej, prawnokarnej, jest oczywiście także problemem i wyzwaniem teologiczno-moralnym, ale droga synodalna mówi więcej, podkreślając, że to jest teologicznie ujmowany znak czasu. W ten sposób przedstawia To jako wyzwanie, które przewartościowuje punkty koncentracyjne życia Kościoła, które mobilizuje nie tylko do indywidualnego, głębokiego nawrócenia, ale też do daleko idących reform. Mówiąc inaczej, gdy ten dramat Kościoła zostaje zrozumiany jako znak czasu, niesłychanie zwiększa się jego rola, w tym przypadku jako wezwania do działania, za którym stoi autorytet samego Boga. Myślę, że nie da się tak łatwo przejść do porządku dziennego i do następnego akapitu, kiedy słyszy się ten ciężar owej interpretacji. Znak czasu dla drogi synodalnej to jest krzyk ofiar przemocy seksualnej w Kościele. Tak też była ustrukturyzowana organizacja drogi synodalnej. Bardzo dużo uwagi poświęcono temu. Były spotkania, były świadectwa, rozmowy poświęcone temu zagadnieniu. Rzeczywiście to było w środku, nie? Znaczy, to był motyw, dla którego droga synodalna została zwołana i nie zapomniano o tym, że to jest punkt wyjścia dla całej refleksji, modlitwy, ostatecznie obrad i wniosków, które zawarto w dokumentach. Moja krytyka na koniec. Zostało mi parę minut. Ta krytyka będzie miała charakter trochę bardziej uniwersalny, będzie się też odnosiła do poprzednich, nie tyle do poprzednich wystąpień, co do treści pewnych wspólnych, które tutaj dzielimy. Otóż dokumenty drogi synodalnej odwołują się do klasycznych tekstów w sprawie znaków czasu, do elementów nauczania Jana XXIII i do Gaudium et Spes. Nie odwołują się do nowszej refleksji teologicznej ani nowszych dokumentów Kościoła. To jest znamienne, świadczy o pewnym zatrzymaniu się refleksji na początkowych ideach w kontekście rozwijającego się dalej nauczania Kościoła i toczących się dyskusji teologicznych. To nie jest najszczęśliwsze świadectwo. Wydaje się, że nie trudno wyjaśnić ten stan rzeczy. Droga synodalna zajęła się zaakcentowaniem znaków czasu, ale uczyniła to z konieczności jednak tylko szkicowo, przywołała tylko zatem fundamentalne teksty. Ale wybrzmiewa w tym, albo tym bardziej wybrzmiewa w tym jeden, moim zdaniem, niedostatek. Otóż Jan XXIII, odkrywając dla Kościoła i teologii kategorię znaków czasu, dopiero inspiruje aggiornamento, wskazuje pewną drogę. Samym sformułowaniem znaki czasu zawęża jednak poszukiwania do wyraźnych, pojedynczych zjawisk i tendencji. Pozwala na tworzenie pewnego katalogu zagadnień. Tym samym stwarza warunki też dla silnej instytucjonalizacji znaków czasu. Wydaje się, że można tę zachętę papieża potraktować inaczej. Koncepcja znaków czasu jest raczej próbą przywrócenia wrażliwości na świat jako taki, jako miejsce objawiania się Boga. Przeciwstawia się myśleniu, że świat to jest niema scena ogłaszania słowa Boga, które to ogłoszenie zostało już zamknięte i wyczerpane w przeszłości. Innym słowem, moim zdaniem, w inicjatywie papieża Jana i Soboru nie chodzi o wyszukiwanie poszczególnych fenomenów znaków czasu, ale o zainicjowanie stałego rozpoznawania głosu Boga we współczesnym biegu dziejów. Jeśli by przyjąć taki punkt widzenia, koncepcja znaków czasu mogłaby uwolnić się od niebezpieczeństwa cementowania ich katalogu. Wyraźniej powróciłaby do postulatu wrażliwości na bieg historii, na jej dynamikę, zmienność, te chmury, o których ksiądz profesor Krzysztof mówił na początku. Znaki czasu, te obłoki zmieniające się. Bardzo mi to pasuje. Byłaby też wówczas odciążona od niebezpieczeństwa zawłaszczenia czy ideologizacji. Ostatecznie uzasadniałaby potrzebę stałej, aktywnej pracy, którą zwykle określamy słowem rozeznawanie. Pomogłaby w podkreślaniu aktywnej wymiany komunikacji, czyli postaw charakterystycznych też dla synodalności. Takie tezy wyprowadzam z przekonania, że Jan XXIII swoją nauką o znakach czasu nie wytwarza nowego locus theologicus, nie przestawia w nowatorski sposób akcentów w diagnozowaniu woli Boga, ale nawiązuje do starszej, tradycyjnej koncepcji jej rozpoznawania. Jak to wyjaśnić? Wypada zaznaczyć, że nowożytny kryzys narastający na linii teologia-nauka umacniał w takim quasi-deistycznym przekonaniu, że świat natury i świat historii nie może być miejscem objawiania się Boga. Teologia się wycofała na takie pozycje uznające, że jedynym punktem odniesienia może być objawienie, które kiedyś tam się wydarzyło. Upraszczam oczywiście, wiem. Ten proces, nazwijmy go pozytywistycznym, przerwał długowiekową tradycję wiary wcześniejszą, która bezproblemowo akceptowała działanie Boga w historii. No, Ignacy z Loyola jest też tego przykładem, on tym żyje bardzo mocno. Jan XXIII nawołuje do przywrócenia tej perspektywy myślowej, oczywiście wzywa nas też do głębszego zastanowienia, co to znaczy, jak w świetle krytyki nowożytnej mówić racjonalnie i wiarygodnie o tym, że Bóg działa w historii i w naturze.
Natomiast wydaje mi się, że to jest kluczowa sprawa tutaj, że znaki czasu to pojęcie, już kończę, jest takim tylko pomocniczym pojęciem, ale nie namawiającym nas do tworzenia katalogu spraw zamkniętego, który nas będzie do czegoś zobowiązywał, tylko uwrażliwia nas na, czy wzywa nas na wrażliwość, że Bóg działa w historii i w związku z tym my jesteśmy podmiotami kontynuującymi dalej dzieje tradycji, budującymi tradycję Kościoła w wierności źródłu, jakim jest Pismo Święte. To jest życie, które się toczy dalej. Tyle w tej chwili w prezentacji. Dziękuję bardzo.